Cześć, tu Willy. Jestem po raz pierwszy zaproszony na plan zdjęciowy filmu świątecznego. Tak, jest już wiosna, ale dopiero teraz nagrywałem film na następny rok. Film się nazywa Piernikowe Serce, a ja idę poznawać gwiazd, którzy tutaj grają. Chodźcie ze mną. Bo...
A kto to tu przyszedł?
<laughs> Twoja Basia, moja gwiazda.
O, hello!
O Jezu, ile gwiazd tutaj naraz.
Same stars.
E, no właśnie.
Poczekaj, bo ja muszę być przebrana teraz na kolorowo, nie?
Tak, tak.
Chodź, przebierzemy się, żebyście poczuli klimat naszego filmu, jakimi jesteśmy postaciami. Oto Weronika Mania! Uuu, wielkie brawa!
I Basia Kurdej Szatan.
A to?
Cześć!
A, a ja? A mnie przedstawić?
No przecież cię wszyscy znają.
Basia mi dzisiaj zrobi super wycieczkę kampem, prawda?
Tak, ja chciałam przedstawić moją filmową córkę Weronika Mania. A czekaj, jesteśmy Samanta oraz Zuza.
Dzień dobry, witam. Zuzanna.
O, ja jestem Willy. Powiedz mi, Basiu, dlaczego Weronika jest gwiazdą?
To jest twoje ulubione pytanie.
Oczywiście.
Weronika jest bardzo zdolną, młodą osobą. Stoi wielka kariera przed nią. A to jest twój debiut filmowy, prawda?
Yy, tak, dokładnie. Jest to dla mnie totalnie coś nowego, ale bardzo fajnie się tu czuję i myślę, że się powoli odnajduję.
A ty zostałaś zaproszona, czy wygrałaś casting?
I ja wygrałam casting.
A Basiu, a ty jak tu trafiłaś?
A ja tutaj trafiłam tak, że słuchaj, ponad dwa lata temu Krzysiu i Kasia, producenci, spotkali się ze mną, przekazując mi scenariusz. A ten scenariusz się później jeszcze zmieniał wiele, wiele razy, ale rzeczywiście od samego początku ich um, pomysłu byłam w ich głowach w roli tej Samanty i bardzo się ucieszyłam i, i czekałam. Cieszę się, że po dwóch latach się to ziściło i że jesteśmy na planie, bo tu właśnie jesteśmy na planie. Drodzy Państwo, widzicie, tak to wygląda. Mamy tutaj dużo wozów generalnie. <laughs> Każdy wóz skrywa jakąś wspaniałą tajemnicę. Tu na przykład są kampery, w których spędzamy czas i odpoczywamy.
Śpimy.
Tam mamy barobus, czyli tam jemy, a tam mamy make-up bus, do którego chyba co? Zaprosimy teraz was wszystkich.
Tak.
Chodźcie, zobaczycie, jak to wygląda.
W tym momencie jesteśmy w kamperze na planie Piernikowego Serca.
Brałeś tu prysznic?
Nie, boję się.
No właśnie, ja się tak też patrzę, jestem ciekaw, jak to wygląda.
<laughs>
Ale możesz dla mnie to zrobić później i mi powiesz mi później.
No, no pewnie, pewnie, że tak, jasne, spoko.
Tak? Dobrze. <laughs> Jestem Willy.
<laughs> Jakub?
Jakub. Powiedz mi, Jakub, dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Nie nazwałbym siebie gwiazdą w Polsce, po prostu spełniam jakieś tam swoje marzenia.
Czy to jest twoja pierwsza teraz rola, czy miałeś już trochę?
Yy, taka większa to powiedziałbym, że tak.
A kogo grasz?
Janka, chłopak, który wyjeżdża do Torunia i poznaje tam swoją miłość.
A co wy macie wspólnego z, z twoim bohaterem?
Właśnie może taką rozważność, tylko w innym tego słowa znaczeniu, w sensie, że Janek jest rozważny, ale właśnie taki przykulony i ten, i się obawia wszystkiego, boi, a ja jestem też taki Y, rozważny, ale jednak idę y, przed siebie.
A powiedz mi, jaka jest twoja ulubiona scena, ta, która może jeszcze nawet nie nagrana, a chcesz już ją nagrać?
No czy chcę ją nagrać, to nie wiem, to się okaże. No będę grał na pewnym instrumencie, na którym grać nie umiem.
Dlaczego ludzie muszą przyjść na ten film? Co ich tam czeka?
Musicie przyjść na ten film, <laughs> dlatego że jest to opowieść życiowa, dodatkowo owinięta w całą jakąś świąteczną otoczkę, więc
I dlatego, że będzie tam Jakub, też przyjdźcie i zobaczcie, jak on gra.
yy, no, między innymi.
No.
<laughs>
Wy wyglądacie tak, że ty jesteś córką, a ona jest mamą.
<laughs> Prawda? Taką mamy tutaj relację, że moja córa troszeczkę się mnie wstydzi, dlatego że ja gram... To jest kobieta, która rzuciła pracę, której nie lubiła, po to, aby po prostu zająć się influencerstwem i na tym zarabiać, żeby po prostu żyć tak, jak ona chce i nie musieć wysłuchiwać jakiegoś szefa. To jest rodzina, która się bardzo kocha, ale jednak ta relacja jest niby dobra, ale matka troszeczkę czuje, że córka chyba się jej wstydzi. Trochę jak to się mówi właściwie teraz po młodzieżowemu.
Tak no.
Cringe.
Cringe.
Patrz.
Wy tam w kampie macie prysznic, ja go spytałem, czy on go brał, powiedział, że nie. Czy ktoś, czy któraś z was go brała, bo tam jest tak mało miejsca.
Nie. Zapraszamy, oto tak właśnie wygląda nasz make-up.
Pierwsza część make-up.
E, dobra, to wchodzimy, Mikołaj.
Tutaj rozpoczynamy każdy dzień.
Chodźcie.
To jest Kasia, nasza główna charakteryzatorka.
Cześć! Dzień dobry.
<laughs> Popatrzcie w ogóle, jak tutaj jest wszystko pięknie
O wow.
Wszystkie wspomnienia od początku.
ustrojone.
Na którą najwięcej czasu idzie, żeby zamalować?
Tak, dziewczyny razem.
To jest riski, riski pytanie, powiem tak, na mężczyzn. <laughs> Na każdą aktorkę mamy czterdzieści minut.
Tak. Proszę, czekaj, tu jest plan. Tu jest plan i
Serio?
Rozpisane.
godzinowo. Jak są spóźnienia, to są opóźnienia.
A która się spóźnia najczęściej?
Z moich pracownic też żadna. A na inne pytanie nie odpowiem.
Tutaj po prostu ściema za ściemą w tym planie. Ja nic się nie dowiem, żadnej prowokacji nie ma w ogóle.
Ładnie wyglądam?
Ty zawsze ładnie wyglądasz.
Czekaj, dobre światło? Światło musi być dobre.
A tu jeszcze taka żaba jest, o Jezu.
<laughs> Tak, bo to jest moja, to jest moja szalona stylizacja.
Ty też.
Popatrz, co tu się dzieje. Torebka.
Ty to jakaś wróżka jesteś.
No, jestem influencerką. Samantha wyszukuje najlepsze perełki w całym Toruniu.
A ile Samantha zarabia na miesiąc?
<laughs> Z dyszkę wyciąga. Ona robi nie na złotych.
Euro czy złoty? Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Ja jestem urodzona w Polsce, wychowana w Polsce, ale tak naprawdę pierwsze dziesięć lat mieszkałam poza Polską i pracowałam w Wielkiej Brytanii, a potem jeszcze troszkę w Nowym Jorku. Wróciłam do Polski, ponieważ bardzo chciałam grać w teatrze, w języku moim ojczystym, w którym się uczyłam aktorstwa i który jest mi najbliższy. Czy jestem gwiazdą? Jestem aktorką, po prostu pracującą aktorką.
Powiedzieli mi, że w Piernikowym Serce same gwiazdy grają. A co robiłaś w Brytanii?
Studiowałam w szkole teatralnej w London Academy of Music and Dramatic Art i potem grałam w serialu bardzo popularnym Crossroads. Również zagrałam epizod w Supermanie cztery, w filmie takim Stormy Monday, Burzliwy Poniedziałek, gdzie grałam z Seanem Beanem, Tommy Lee Jonesem, Melanie Griffiths, Stingiem.
O!
Takie gwiazdorskie momenty z życia. W Polsce Bardzo jestem związana z Krakowem i tam pracuję w teatrze i w Teatrze Stu. Kończyłam krakowską szkołę teatralną, a teraz również uczę wielu aktorów również z Ukrainy. Ale to jest niesamowite, bo ja przyjmuję tylko zdolnych, żeby była jasność. Uczę tylko takich, którzy mają w sobie predyspozycję. Mogą czegoś nie umieć, mogą nie umieć śpiewać, nie umieć tańczyć, mogą nie mieć wymowy jeszcze, dykcji, ale muszą mieć tę iskrę.
A kogo grasz dzisiaj w filmie?
Ja gram przyjaciółkę głównej bohaterki, która mm, mieszka z nią od wielu lat i która pomaga jej w prowadzeniu domu. Wcześniej zajmowała się wychowaniem dzieci i jest taką dobrą duszą tej rodziny całej. Taka wnosząca ciepło.
Jak ci się podoba grać?
Bardzo i w ogóle mi się podoba bardzo być w tym gronie znakomitych, cudownych osób, z którymi też się spotkałam wcześniej na innych planach.
Idziemy dalej na kostiumy. Idziemy.
Dziewczyny, dzięki. Ja też, ja też, ja też chcę. Dzień dobry.
Nie ma, go, nie ma Gosi, która jest głównym kostiumografem. Ja jestem drugim.
No nic, nic się nie stało.
To jest Ula. Widzisz, jak tutaj wygląda na planie. Wchodzimy wszyscy w buciorach, z piachem po prostu na tych butach i potem my tu mamy się przebierać, zdejmować skarpeteczki. Uleńka nam zawsze tutaj daje chodniczek.
Jeszcze powiem.
Słodko.
Ogrzewacze dajemy naszym aktorom, jak grają na zewnątrz, żeby było ciepło, bo to jest najważniejsze.
Ogrzewacze, to jest moja ulubiona część. <laughs> Tak. Tak. Bo często faktycznie, jeśli powtarzamy jakąś scenę na dworze cały czas i stoimy i tylko czekamy, naprawdę w stopy albo w ręce bywa bardzo zimno, dlatego ogrzewacze nas ratują.
Tak. Idą w ruch.
Jaka jest wasza ulubiona stylizacja do tej pory?
Z tym futerkiem, bo miałam taką, ale mam też jeszcze jedną z niebieską spódnicą. Mam też genialne futro, takie wielkie. Czekaj, jest to moje futro. Ono jest bardzo modne teraz.
O, wow!
A tu moje, więc widać, że tu jest szaro, a tu jest kolorowo.
To są kolory Samanty.
Sa- Samanta jest naszym kolorowym ptakiem.
A to moja córcia.
Kurtka, którą sama jeszcze y, z tyłu robiłam.
O właśnie.
Jeszcze jak byliśmy w Toruniu, to dostałam mazaki i sobie sama mogłam zrobić swoją kurtkę. Jeszcze jedna scena w niej nam została, więc fajnie.
Ile ty masz lat w tym filmie?
Tak mniej więcej tyle, ile mam. Ja mam, <laughs> czy jeszcze trzydzieści, ale dziewięć.
trzydzieści?
<laughs> Właściwie nie jest określony ten wiek tak dokładnie.
Odpowiedz mi najpierw na pytanie, dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Nie, nie jestem gwiazdą, ja jestem aktorką.
W Piernikowym Sercu grają tylko gwiazdy, super gwiazdy.
Jestem oczywiście aktorką i z racji tego, że już bardzo długo uprawiam ten zawód i mam za sobą kilkanaście produkcji serialowych i filmowych, dużo bardzo gram w teatrze, no to myślę, że po prostu zostałam obsadzona zgodnie ze swoim wiekiem w roli, myślę, że takiej roli jeszcze nie grałam.
A kogo grasz?
Mamę i teściową, ale bardzo zimną, bardzo Niechętną, bardzo zdystansowaną i bardzo poranioną, bo jestem świeżo upieczoną wdową, mam złamane serce i w zasadzie nie widzę żadnej przyszłości. Jakby dzieci w tym momencie są dla mnie nie pomocą, a przeszkodą.
No ale znając happy endy polskich filmów, jednak na końcu będzie wszystko dobrze.
Ja myślę, że nie tylko polskich, <laughs> znając oczywiście happy endy filmów świątecznych. Bo ja nie nazywam tego komedią romantyczną, bo to nie jest komedia romantyczna, to jest przepiękny film obyczajowy o świętach.
A jaka była rola, ta twoja pierwsza, że po tej roli poczułaś się rozpoznawalną już aktorką?
Myślę, że rola w Klanie bardzo dawno temu, ale też oczywiście największą popularność w Polsce przyniosła mi rola Solejukowej w Rancho. To jest taka rola, której na pewno ja nie przebiję, bo jednak jedenaście lat pracy na planie tego serialu.
A ja bym bardzo chciał zobaczyć ciebie w teatrze.
Bardzo serdecznie zapraszam do Och Teatru w Warszawie na spektakl Wspólnota Mieszkaniowa oraz na przedstawienie świąteczne w Szpitalu Świętego Andrzeja, a do Teatru Komedia, w którym również pracuję, zapraszam na wspaniały spektakl Jak się starzeć bez godności. Gram w teatrze i starzeję się bez godności.
To spytam jeszcze was o waszą ulubioną scenę. To...
Chyba zagrałyśmy taką, która jest naszą pierwszą sceną w filmie, co?
Tak, była super. No, to co gra...
A co to było?
Wejście do domu ogólnie. Jak się spotykamy w domu, jest pierwsze przedstawienie naszych postaci. Już dochodzi do pierwszych sprzeczek, <laughs> więc...
Bo ja gram po prostu matkę, która no wszystko w domu ogarnia. I poprosiła rodzinę, aby troszeczkę posprzątali w tym domu. Weszła i okazało się, że nie kiwnęli palcem, więc wchodzi i dostaje szału.
Myślę, że... No czyli tutaj jest tak naprawdę i też koniec waszej pracy.
Tak, tutaj zaczynamy dzień, tu kończymy dzień. I taka nasza oaza, oaza dobrej energii.
A gdzie chodzicie po pieniądze? Do którego kampu trzeba iść?
<laughs>
Całe życie.
Zapraszamy na piernikowe serce do kin.
W
No właśnie.
<laughs>
listopadzie, już, już zaraz w listopadzie, tak?
Już w listopadzie to przecież to tak zleci.
No, serio.
Ludzie święci.
Parę miesięcy.
Jestem Willy.
Bardzo mi miło.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Trudno stwierdzić, czy ja jestem gwiazdą. Ja w ogóle nie jestem właśnie gwiazdą. Ja raczej można powiedzieć, że jestem taką o, bliską osobą i chyba ludzie po prostu się ze mną utożsamiają i mnie lubią, ponieważ jestem osobą dość bardzo otwartą i taką serdeczną. I myślę, że taką osobą, która też niczego nie udaje. No i między innymi chyba dlatego też czasami tak tapetuję niektóre miasta swoją twarzą. No za co, nie wiem, przepraszać czy nie przepraszać, jak chcecie. Zawsze możecie odwrócić głowę w drugą stronę. O, znowu socha.
No, powiedzieli mi, że ten film, jak mnie tutaj zapraszali, to pełen gwiazd, więc no nie możesz mi mówić, że ty nie jesteś gwiazdą.
Słuchaj, no musieli cię jakoś zwabić. <laughs> Co mieli mówić? Film świąteczny to jest tak przyjemny temat i no chyba każdy, chociaż raz w życiu, chociaż nawet ten taki największy Grinch, to obejrzał chociaż jeden film świąteczny. Ja co roku oglądam z dzieciakami kolejne nowe filmy świąteczne i zawsze mam wrażenie, że ich jest za mało. W związku z tym e, postanowiliśmy, że Produkujemy dla was nowy.
A kogo ty grasz w tym filmie?
Ja gram Dagmarę, która jest właścicielką kawiarenki, którą dopiero w sumie tak naprawdę chciałaby otworzyć, ma nadzieję, przed świętami, ale raczej z marnym skutkiem. Nic jej nie wychodzi przez całe lata, jest w takiej dość trudnej relacji ze swoim chłopakiem. Tak naprawdę nic nie jest tam takie łatwe, proste i oczywiste.
Która to była twoja rola pierwsza, po której ty się obudziłaś i zrozumiałaś, że jesteś rozpoznawalną już raczej?
No, bez wątpienia to była Brzydula. No i rzeczywiście wtedy zaczęłam być rozpoznawalna. Z czasem też widzowie bardzo polubili moją bohaterkę.
I pracowałaś zawsze w tej branży, czy próbowałaś też siebie w jakichś innych zawodach?
Ja jestem aktorką po Akademii Teatralnej. Każdy absolwent Akademii Teatralnej musi zostać w zawodzie. I nawet przez chwilę miałam taki epizod, że pracowałam w agencji nieruchomości, gdzieś jednocześnie chodząc na castingi i, i szukając swojego szczęścia właśnie w aktorstwie.
Jest mi tak smutno. A, zapomniałem, ja nie gram w tym filmie. <laughs> Jeszcze. Na Piernikowe Serce zapraszam was do kin, a ja właśnie muszę już uciekać na kolejny event. Pojadę tam metrem, będzie szybciej. Pa, pa!